W sumie Graves na matchup to jest git, bo mogę sobie z tego spuszować, czy puszować. On mnie spuszuje? Ja sobie free farmię. To nie jest zły matchup na midzie. Nowa meta? Jeszcze jak. Jaką linię polecasz? Każdą. No no. Użyj z W, dobra. Dostał strzała.
Adam Mały.
O kurwa, co on zrobił? Dead teraz będzie. Dobra. I slow X W. Masz free killa, gościu. Weź go. A, Lee Sin go wziął. Autosik i znowu autosik. I Jace idzie. Slow Jace'a? Ja bym go gonił prosto, tego Armuta. No. Z łuku. Nara. Jeszcze dał golda ile? Czekajcie. Nie dał golda chyba. Nie dał. Uderzył mnie wcześniej. Kurwa. Blokuj, blokuj. Nie, nie, nie. O! Lee Sin się wyjebał. Szkoda Lee Sina. Ja idę w bota po tego Armuta, bo on tak zajebie tego Ziggsa. On jest dead, dobra? I z W, Q. Nara, do bazy idę. Po Eclipse'a. Tu będzie Jace w topie? Jest Jace w topie cały czas, dobra. Dobra, z W go. Z Q. Yy, dopali się. Nara. No nie macie Armut. Z jeden cztery ma. Dobra, to z W obiję, to z Q wezmę. Oby tylko team się nie wyjebał. Jak team się nie wyjebie, to zajebiście. Żyją, dobra. Git jest. Ale Gwen też żyje. Nie, nie. Jasny chuj, nie żyją. Grave z triplem losowym. Jasny chuj. A, bot się wyjebał. zero trzy z X. Dobra, muszę robić gierkę solo Khazixem na midzie. Czy się uda? Jeszcze nie wiem. Jay w stopie? Mamy go, mamy. Dawaj, dawaj, Armuta. I pyk, Armucika. Z autosa. Jest dead. No, no, dobij go. Dobij, kurwa, dobij go, Jay! <laughs> Malphite, nie. Ja pierdolę. <laughs> O chuj. Malphite arcyjoker, dobra, przynajmniej Lee Sin dobił. Lee Sin wyczyścił to, co Malphite zjebał. Malphite to jest arcyjoker w tej grze. Top jeden joker, jeżeli chodzi o hintowanie. I lokuj mi golda mało. O kurwa! Zabija mnie Karma sama. <laughs> Kurwa, co to jest za gra? Karma z mandatem całym. Nie wiem, gra jest ciężka. Glacial Janna? Bot ma jeden pięć, nie jeden sześć nawet. Malphite w ogóle nie farmi. Trzeba stakować tą Muramanę. Mamy tą karmę wkurwiającą, muszę być Serpent Fanga i tak. W tej grze to Serpent Fang musi być. Next item. Nie wiem, jump od razu? Karma sobie robi co chce. Ma mandata, ja mam Jannę pod tego. <laughs> Pod nie wiem pod co ona gra. Po nic naprawdę, nie ma, nie ma, nie ma tak mandata Janna. Moc Janny. O, idzie, idzie Gwen, tak, będę bił z karmą się, jak ma flesza. Bić się z karmą z flashem. Mądre. Dawaj, dawaj. O, widzicie flash karma. Dobra, sku, autosik, więcej nie mogę. Cofka. O, Grace idzie jeszcze. Dobra, ucieknie. Przynajmniej chłop żyje. Zajebał go. Co, on czyści kampę? Nie czyści kampy. Gina, Gina! Idę po tego Gravesa.
Sku! Dobra, dead jest. Ucieczka. No jak go nie zabiję. Nie mam damage'a. You hard co? Win versus Gwen. No tak, bez Muramany. Jaki obrzyganie jest totalny. Potrzebuję Muramany, gościu, kurwa, nie dobij się z Gwen bez Muramany, no ma Smite'a. Bot już się wypierdala. Od Jace'a solo. Bo Jace balancet ludzik. Nie, nie, no błagam. Dawaj, dawaj! No dobij! Dobrze, dobrze. Sku! Dead? Mamy go? Dobra. I z W, i z Q! Dead! Mam tripla, kurwa, widzowie! Gaszę. Ja pierdolę, Jace idzie. Mamy Jace'a? Jace'a! Dobij Jace'a, dobrze. Gravesa, Gravesa! Gravesika! Sku! Autosem, dobra! Pentę mam, widzowie! Macie to? Nieoficjalna penta. Khazix Broken jest tak na Masterze, jak chuj. Jest karma obok cały czas. Trzeba uciekać do bazy. O kurwa. Bo oni gonią nas. Gonię karmę, gonię karmę. Patrzcie, widzowie, nie ma karmy! Karma wraca! <laughs> Więc zapamiętaj. Trzeba jebać na tego konfidenta. Tak o, Khazix potężny, one-shotujący wszystkich. Bo to jest Jace.
Przez to, że się tak to wam nie pasuje, to wam nie pasuje.
Gonię Jace'a? Mam Jace'a!
I po prostu mi się nie chce, kurwa.
Bomba dead? Dobi go, dobi! Dopalcie go, dobrze. Dobra, dobili go. Malphite niech nie zdycha. Chuj z Malphite'em. Nie go, nie skocz! O kurwa, Gwen! Dobra, żyje, żyje. Ważne, że żyją. Mam, mam czego? Mam go! Jednym combo! Ale jestem broken! Ja pierdzielę. Jedno combo, nie ma typa. O, ten komar, no na midzie jest broken. Powiem tak, komar w lesie jest useless. Ale na midzie, no kurwa, to jest potęga. Komara na midzie. Idę po robuta. Mam go, pyk! Z W? Autosikiem? Z Q, ucieczka. Chuj z tym arbutem. Nie ma arbuta, w szoku jest. Led Blue, szesnasty. No, no, dawaj szesnasty. Nie! Kurwa, gościu, daj mi to dofarmić. Mam szesnastkę, dobra. Ewolucja Erki teraz. Mi się zepchał, dobra. Jhin na midzie solo. W sobie nie solo. Na zdrowie, Wetka. Dobra, z W, pyk, za pięćset. Bot się pcha, ja pcham to za darmo. Ja nie skaczę tego Jhina nawet, bo nie ma sensu w niego skakać. Dzięki, stópka, Zielson. Na mnie są trzy osoby. O kurwa. Ej, on mnie goni! Gelforsa nie ma! Jak Inter! Jhin bez Gelforsa na Barona. Ja pierdzielę. Bez Gelforsa. I z W go! Nice. Pograne mają już ci ludzie. I Q! Nie ma karmy. Jace'a, Jace'a! Dawaj Jace'a! Pyk! Jednym Q! Autos? Kurwa no! Miał flesza, sadgę. Aj, ten flash. Jazda pod tego, pod Barona. Ubijam karmę i gaszę tą grę. Ja w to nie wejdę, nie mogę wejść tak solo. Chociaż chuj, wchodzę, wchodzę. Gdzie w ogóle jest Gwen? Gwen to oddaje? Oddali to za Drake'a. Topem, topem, topem.
Tobie też to się nigdy nie zmienia. Dajesz dalej jesteś taki zajebisty.
To z W? O kurwa, kto bije? No mają fajny damage ci ludzie. On tepuje Malphite jeszcze, żeby dopchać tego wave'a. Pchamy ile wlezie. Na razie ujdzie.
Mam go? Co on robi? Nie, chuj z nim. Z tym Jhinem uselessem. Dobra, z W.
Trudno jest to wyjaśnić, co w tobie jest takiego zajebistego.
Ej, topa, tego Jace'a. Tu jest Arbut.
Mają komiks na czanach.
On tam biegnie, biegnie. Ma go. Goni Armuta.
Że jesteś dalej.
Tu jest Arbut cały czas.
Coś jest
Kurwa, Malphite jest za głupi, żeby wsadzić krzaka. Ja pierdolę. Malphite, ty obrzygańcu.
cały czas przez to. Zmienia, że jesteś dalej jesteś taki zajebisty.
Malphite to jeden klocek. Patrzcie Jhina. Nie ma Jhina.
Coś jest w tobie przez to, co w tobie jest takiego zajebistego.
Nara Jhin. dwieście pięćdziesiąt golda za gościa.
Wyjaśnić, co w tobie jest takiego zajebistego.
Mam go? O, to Gwen.
Cały czas o tobie mówią przez to.
Z W?
To mają komiks na czanach.
No? Sku?
Mówią przez to.
Autosik. Jazda, jazda. Khazix mid too strong.
Twój, twój pan i władca frajersonek napierdala mefedron.
I chuj. Pyk, patrzcie go. Jak go skujebnę.
Zobacz, jak on wygląda, czterdzieści kilo.
Dawaj jumpa. Sku! Dead. Nara. <laughs> Ale opegierka. Sukces, widzowie. Jakie to jest elo? czterysta L P Grandmaster. Jak widzisz. Khazix na midzie gierkę zgasił, widzowie, patrzcie. Nowy otepek, Khazix na midzie.